Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj w Alicji Online. E, I cóż, mamy aktualizację z niedzieli. Sorry za psa, który mi marzy miską. O, widzę, że światło w kuchni się świeci. A nie, nie świeci się, dobra, już. E, pies marzy miską, <laughs> sorry. E, no i cóż, moi mili, będziemy sobie teraz czytać <clears throat> i omawiać, bo są dosyć fajne i są wstępem do rozmnażania koni, co mi się oczywiście podoba. Dobrze, no to cóż. Herby koni. Pozdrowienia Alicians. Dzisiaj dodaliśmy godła koni. <coughs> Każdy koń w grze posiada swój własny, dopasowany herb, co mnie pies zaczepia. Aby go odblokować, musisz trenować swojego konia i ukończyć, ukończyć cztery misje w zakładce rekordy i panelu informacje o koniu. Wtedy herb zostanie odblokowany, dzięki czemu będziesz mógł go założyć. I cóż, mamy tutaj oczywiście informację o koniu i mamy tutaj oczywiście rekordy. I mamy, że jest herb zablokowany i mamy do spełnienia cztery misje, a te misje to Reko, Boże, booster, magia, to jest akurat sześćset, tak? pięćset, sorry. Dobrze myślę? Dobrze patrzę? Jakoś tak. Skok tysiąc dwieście, ślizganie dziewięćset i szybowanie osiem tysięcy. Ale to jest chyba jakoś tak inaczej zrobione, nie wiem. Zaraz zobaczymy, przetestujemy. E, całkiem niedużo tego w sumie, bo myślę, że to się tylko tak wydaje, ale w sumie nie jest tak dużo. Jak ktoś zamula Alicję, to kilka dni w sumie, może dwa, trzy tygodnie i będą, będą mieli ludzie herby. E, I już, już, poczekajcie. Mm, zostanie wyświetlony nad imieniem Twojej postaci. Aby wybrać odblokowany herb, otwórz informacje personalne. To chyba będzie to. E, tak jest. Otworzymy informacje personalne. I kliknij mały pomarańczowy przycisk w pasie, w pole herb. W pole herb. Mały pomarańczowy przycisk w pole herb. Hy, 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 hy. Mamy herb? Nie mamy herb. Nie wiem, o co chodzi. Pewnie tutaj coś będzie. Tutaj pewnie będzie, albo tu będzie. Tak jest, tu będzie. Dobrze, mamy, mamy pomarańczowy przycisk w pole herb. Wszystkie startowe, jak i konie ze sklepu mają ten sam podstawowy herb. Pieśń bestii, jeżeli dobrze czytam. Ale w przyszłości hodowlane konie będą posiadały różne herby, więc będziesz mógł kolekcjonować wszystkie godła. Dlate-, dlaczego, dlatego ta aktualizacja jest bardzo ważna co do przyszłego systemu rozmnażania koni. Zgadzam się absolutnie. Super sprawa. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Również ulepszyliśmy bonusowy system koni um, od teraz. Czekajcie, bo mi tutaj wiatraczek kwiatka molestuje.
<laughs> Wiatrak nie molestuj kwiatka. Bo bonusowy system koni. Od teraz umiejętności wypożyczonego konia powinny działać poprawnie. Nie zapomnij zresetować swojej gry, aby zaktualizować zmiany. Spróbuj odblokować swój pierwszy herb. Dziękujemy, Fumiko. No i cóż, moi mili, no to próbujemy, tak? Będziemy próbować odblokować swój pierwszy herb. Jeszcze zanim ten, chciałabym zobaczyć, co tu się dzieje z Frytką. Jest rzekomo głodna i chce się bawić. No to cóż, ym, spójrzmy, czy jesteś faktycznie głodna. Chcesz? Nie chcesz. Chcesz? Chcesz. Dobrze, to się uciesz ładnie, uciesz się, uciesz. Poniuchaj i jedz. Super. Am, niam, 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 dziam, dziam. Jak ja mówię na psa, jak pies je, to dziamk, dziamk, <laughs> dziamka, tak wiecie. Dobrze, yy, ona jest już najedzona. Chcesz? Nie chcesz. Chcesz? Yy, nie chcesz? Chcesz może jeszcze? Nie chcesz? Do tego, to, do tego też nie chcesz? Nie chcesz. No dobrze. A to może? O, a to chcesz. No dobrze. Skoro chcesz, to dostaniesz. Chrupkaj, chrupkaj. Mmm. Jak lubię, jak te konie tak sobie chrupciają. Dobra, ja też będę piła jako normalny człowiek, z, nie z butelki, tylko ze szklanki. Mam tutaj herbatkę granulowaną, zimną, bo jest oczywiście mega upał. Okej, i ona chce się bawić. Mm-hmm, tego na szczęście nie potrzebujemy. No to co? To ciśniemy z zabawą. Ło, dawno tego nie robiłam. Dawno też nie robiłam żadnych questów. Niestety. O, blisko było. W miarę. Okej, myślę, że wystarczy. E, no i cóż. O, ziups. <laughs> No i cóż, startujemy w wyścigach, słuchajcie. E, mamy na razie wszystkiego po zero, więc zobaczymy. E, full, full, full. Matko, ile osób gra, bo są wakacje przecież, nie? O, full, no super. To ciśniemy dalej. sześć na osiem. No i co, wpuści mnie? Wpuściło mnie, jej! Mamy jeszcze sporo, sporo czasu. Więc ja się z wami pożegnam i po prostu e, zrobimy to, wiecie, szybciej, nie? Tak wiecie. Pyk, myk, myk i już.
Mm, a tak a propos.
Nie wiem, czy widzicie, ale ludzie już mają te herby. <laughs> Zobaczcie, jak tutaj zamula. Już ma herb swojego e, konika. E, jedna osoba tutaj z nas. Ciekawa jestem, czy te herby coś będą dawać, w sensie jakieś lepsze staty, nie wiem, cokolwiek, czy one po prostu będą e, zaliczały się do hodowli koni. A że ja chcę rozmnożyć frytkę i mandarynkę, No to na pewno, na pewno y, będę musiała te herby im porobić. Zobaczymy, przejedziemy z dwa, trzy wyścigi na Alicji. Zobaczymy sobie, znaczy na Frycce. <laughs> I zobaczymy sobie, czy mm, każdy koń muszę, na każdego konia muszę mieć tyle tych, powiedzmy, tysięcy e, skoków i tak dalej, czy tam lotu, czy tyle setek, czy po prostu e, to jest dla wszystkich. Wydaje mi się, że dla każdego z osobna, ale mogę się mylić, zobaczymy. Fajnie, wygląda fajnie ten herb, fajnie go zrobili. Ciapka, łapka, powinna być właściwie podkówka, ale ciapka, łapka też jest fajna. Mm. Mm-hmm. No jestem ciekawa, czy po prostu y, te herby jakoś będziemy rozpoznawać, który jest dobry, który jest lepszy, który jest gorszy, czy po prostu będziemy kolekcjonować jak konie w S S O, <laughs> po prostu, tak? Czy konie figurki, czy jak znaczki pocztowe, cokolwiek. No jestem bardzo, bardzo ciekawa, naprawdę, bardzo, bardzo ciekawa. No cóż, ja stwierdzam, że na razie, chociaż w sumie to już nie ma co ściąć tego odcinka, tego y, fragmentu, bo w sumie to oni już dojeżdżają, więc nie ma co ciąć. Tutaj leci różowy ptaszek, chyba różowego ptaszka mam. Aha, w ogóle z jajka y, ostatniego, cośmy nagrywali, otrzymałam takiego liska, co biegnie z kotem y, na głowie, a ten ma akurat miał kapelusz, bo to czy tam jakąś tam czapkę, bo to było z trzeciego poziomu, a nie z czwartego. No to właśnie to otrzymałam. Chyba ten lisek był brązowy, ale nie jestem pewna. Możemy potem zobaczyć, ale jest to w sumie nieistotne, po co to patrzeć, skoro mm, <laughs> mam i tak swojego e, ulubionego, to nie lisek, tylko shop, sorry, shop. Mam swojego ulubionego liska, mam swojego ulubionego ptaszka, motylki, więc e, reszta jakby wiecie, no, wiecie, nie? <laughs> Nie jest to jakoś bardzo um, istotne, po prostu. Okej, zobaczmy sobie, co tam ciekawego. Co tam ciekawego. Jak tam im pójdzie, bo na razie to jadą i jadą, a ja gadam i gadam. Spoko, jak będę jechać, to się trochę zamknę. Po prostu. Tylko muszę pierw zacząć jechać. O, jesteśmy, dobra. Zobaczymy, czy mnie nie wyrzucą z pokoju w ogóle, bo mogą też wyrzucić z pokoju. Kto wygrał? Kto wygrał? Wygrała jakaś inna osoba niż ta, ta z tym herbem. Klik, klikamy. I zobaczmy, co z tego wyniknie.
Bye. Aha, okej. Ktoś się nam pożegnał, mamy, ale mamy osiem osób, więc jest spoko. No, come on, come on, akceptować mi się pysie i jedziemy. O, i superowo, może być. Nawet o tej mapce myślałam jakoś tak, o myśleniu o jajkach myślałam właśnie o tej mapce. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Przy myśleniu o jajkach myślałam o tej mapce, bo ostatnio jakoś na tej mapce coś znaleźliśmy, nie jestem pewna. No dobrze, na moment wyłączę wiatrak, ale chyba się ugotuję. Będzie troszeczkę ciszej, ale tylko troszeczkę. <laughs> Niestety. Mamy, co my tu mamy? Coś dobrego mamy. Jejku, jak długo się ktoś ładuje. Tararararam. Zobaczymy, ile będziemy mieli szybowania, bo to się przecież szybuje, dosyć, dosyć długo się szybuje. Jestem ciekawa. O, jedziemy. Dobra, o Jezu, nie chciałam tędy. Ale ja i tak sobie wezmę to ogarnę w ten sposób i będziemy sobie jechać. Tak dawno znowu w to nie grałam, że serio. O Jezu, po co ja to zrobiłam? O, jajko tam było. Oddałam smoczka, wzięłam speeda, jest dobrze. Oj, oj, oj. Ałała. Nie! No dobra, fajnie. Dobra, okej. Wstałam strzała. Przynajmniej będziemy mogli e, poszybować trochę. Coś mi jakoś tak e, nisko. Mimo tego, że mam najwyższą kamerę, to jakoś mi nisko. Nie wiem, dawno w to nie grałam, mówię. Dlatego pewnie też e, wiecie, jak to jest, nie? Odzwyczaiłam się po prostu. Ojej. Jejko! Haulale macie. Wow, wow. Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę.
Ach! Poszło! Booster mi spadł, niestety. Miałam booster do kliknięcia, no ale niestety. No dobra, no. Zobaczymy. Dobrze! Akurat przed przeszkodami. Właściwa magia na właściwym miejscu i porze. O! Ojej, ojej, ojej. Jestem ósma, to nic dobrego nie świadczy o tym. Znaczy, o, wiecie o tym, o czym, nie? Jej, no. Zlamiłam. Rozpędziłam się, ale nie będę niestety już e, na wyższym miejscu. Trochę zlamiłam niestety. O, ale było przeskoczenie. No dobra, trochę zlamiłam. Przyznam się wam. No dobra, nic na to nie poradzę. To co, akceptujemy. Od razu. Hyc. I zobaczymy, co ciekawego nam przyniesie teraz osoba, która zwyciężyła. A zwyciężyła właśnie osoba, która ma tam ten herbik. No spoko. <clears throat> Jestem ciekawa, czy on coś daje faktycznie. Ciekawa jestem bardzo. Akceptować, akceptować mi się pysie, chcę jechać. Z marnym skutkiem, ale chcę jechać. <laughs> O, będą słonie chyba, tak? I, i tak dalej. Zobaczymy. Ta muzyka jest taka podniosła w Alicji. Naprawdę jest taka podniosła mega. Turutum. I są to słonie. A wiecie, że ja tych słoni za bardzo nie lubię. Tu, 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 tu.
No i co tam? Jestem ciekawa w sumie. Musiałabym sobie wbić czterdziesty drugi poziom, bo lubię mm, tą zbrojkę chyba na czterdziesty drugi poziom. E, ale na razie nie zapowiada się, żebym wbiła sobie ten poziom, niestety. Więc jest kiepsko dosyć. No, zaliczyło mi. Skok, to ciekawe bardzo. O! Zlamiłam. Aj, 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 aj. No nic, mówi się trudno. Mało precyzyjnie jadę. O, żeż cholera. Dlaczego tak was mnie musiało spotkać? O, nie mogę jej oddać. Ojejku, płonę. Siups, ostatnia będę. No dobra. Oj, nie. No dobra, mówi się trudno, ale walka jest y, zawzięta. Powiedzcie sami. Nie, to był głupi pomysł, a może nie do końca, a może jednak głupi. Ajajaj. Jestem siódma. Eliien, co z tobą? Ha, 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 jej. <laughs> Dwie osoby zblokowałam, sama nie wpadłam, to jest nieźle. A chyba kajdanki za szybko dane. Mogłyby być dane, o Jezu, trochę później, ale jeszcze się, tak.
No nie, no słuchajcie, nie jest źle, ale jest... Yy, nie jest dobrze też. O, o, ho, ho, ho! Tadam! Dobrze, cofam, jest dobrze. <laughs> Jestem druga, jest okej. <laughs> Spoko. Nie wyszło źle, naprawdę. Alician wygrała. Nie, a... Alkian. Coś mi to mówi. Eee, Eliien. Nagrywasz? Dobra, no to co? Pojedziemy jeszcze jedną traskę. Tak, żeby było może wesoło, skoro są Polacy. No i co? No i zobaczymy. Rainbow. To jest w ogóle pokój numer trzydzieści cztery, tak żebym pamiętała. Dobrze, no to co, ciśniemy. Ciśniemy, ciśniemy, haha. W ogóle nawet nie wiem, co wybrali, bo... Aha, to samo, no dobra. Trzeba się ogarnąć. <laughs> No tak, taka jest prawda, mam super net, net po przeprowadzce. Więc wstawię dzisiaj. Pozdrawiam Was wszystkich, absolutnie każdą po kolei. Pozdrawiam Quati, pozdrawiam Min, pozdrawiam Rainbow, pozdrawiam Mliskin, Bry, Brian, Brion, nie wiem co czytać, Sonię i pozdrawiam jeszcze Elodię, która się ładuje cały czas. Tak, będziesz sławna. Okej. Refundamy się, bo trzeba się refundnąć. Tak mi się przynajmniej wydaje, tak mi wygodniej. Jak się troszeczkę refundnę. Oj, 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 oj. Zlamiłam, teraz też zlamiłam. I jeszcze krytyk, świetnie. Powinnam dać refund wtedy, kiedy już mnie ktoś namierza, więc mówię, jeżdżę po tym, po tej przerwie mało precyzyjnie. O, jajko, minęłam jajko i wpadłam w ten, świetnie. No nic, moja wina, moja wina.
Biją się ze smokiem. <laughs> Hahaha, nie ma! Miśki, piśki, nie ma! No, za późno znów, za późno. Ale nie było tak źle. Jestem sobie niby trzecia. Mówię niby, bo wiecie, to się zaraz zmieni. No, ma kajdaneczki, kajdaneczki. Oj, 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 oj. Nic nie widzę, nic nie widzę. O, jajko. Poziom drugi, czy tak? Czy ja nie wiem, jaki to poziom, bo nie widziałam. Para pam, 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 pam. Zlamiłam, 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 zlamiłam. Ajajaj. Krytykiem mnie, no pięknie. Nic no, podnosimy się. Wow, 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 wow. Jestem piąta, słuchajcie, to mało, mało, bardzo mało. Jezu, jaki to jest labirynt z lodów. Ajajajaj, dostaliśmy smoczka. A, nie zdążyłam. Nie zdążyłam, chciałam jeszcze dać komuś słoneczko. Niestety. O Boże! Tadam! Jestem trzecia. Nie jest źle. Mili Państwo, mm, na tym zakończymy nasz odcinek. E, to jest pokój trzydziesty czwarty. Ja tylko chcę zobaczyć, czy my mamy na pewno odblokowany ten, ten. Zobaczymy sobie ten herb, jak tam nam to wygląda. Rekordy. I mamy, zobaczcie, trzydzieści dziewięć na pięćset, czy na sześćset, pięćdziesiąt jeden na tysiąc dwieście, siedemdziesiąt sześć na sześćset i trzysta osiemdziesiąt trzy na osiem tysięcy. No i okej. I to mi się podoba, i to nawet bardzo.
Frytka ma zero, wszyscy, wszyscy mają zero. Frytka, y, Jana, Shina i Mandarynka mają zero. Czyli, mili Państwo, y, trzeba to dla każdego konia wyjeździć. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Idę jeszcze z dziewczynkami pojeździć, y, a potem idę się zająć oczywiście jakąś jeszcze inną pracą, powiedzmy. Tak czy inaczej, żegnam się z Wami, mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia również na końskim szlaku Alicji. Pa, pa!